Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Jakiś czas temu udało nam się przekroczyć granicę 2000 subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję. Z tej okazji postanowiłem nagrać specjalny odcinek. W głosowaniu zdecydowaliście, żeby był to odcinek o słynnej aferze Spygate. I właśnie ta afera będzie tematem dzisiejszego odcinka. Jeśli ten materiał Wam się spodoba, to dajcie o tym znać, zostawiając łapkę w górę. A teraz zapraszam do oglądania. Historia afery szpiegowskiej zaczyna się pośrednio już w 2006 roku. Wtedy swój drugi tytuł mistrzowski zdobył Fernando Alonso. Przed zakończeniem sezonu Hiszpan ogłosił, że na rok 2007 zmienia barwy Renault na McLaren Mercedes. Zdeterminowany zespół z Woking zapłacił Renault 2 600 000 dolarów po to, by przed wygaśnięciem starego kontraktu mieć mistrza świata na testach u siebie. Kolegą zespołowym Hiszpana został debiutant, wychowanek szkółki McLarena, 22-letni wówczas Lewis Hamilton. To miała być para marzeń. Już podczas inauguracyjnej rundy w Australii kierowcy McLarena spisali się świetnie. Alonso był drugi, a Hamilton trzeci. Hiszpan nie spodziewał się, że auto będzie tak szybkie. Brytyjczyk z kolei udowodnił, że potrafi dotrzymać tempa dwukrotnemu mistrzowi świata. Alonso czuł się jednak niezagrożony. Podczas drugiej rundy sezonu w Malezji Fernando był pierwszy, a Lewis drugi. Tym samym udowodnili, że tak dobre wyniki nie są dziełem przypadku. Pierwsze poważne zgrzyty pojawiły się podczas piątej rundy sezonu Grand Prix Monaco, gdzie Fernando Alonso wygrał, a Lewis Hamilton był drugi. Czarnoskóry kierowca skrytykował strategię zespołu, gdyż pojechał na dwa pit stopy, a miał jechać na jeden. Przed wyścigiem na zbiornikach z paliwem Ferrari znaleziono niezidentyfikowany biały proszek. Taki sam proszek znajdował się w kieszeni spodni byłego kierownika technicznego Nigela Stepneya. Ten tłumaczył się, że proszek został mu podrzucony. Ponadto Stepney był oskarżony o to, że przekazywał dane na temat bolidu Ferrari F2007 szefowi designu McLarena Mike'owi Coughlanowi. Ferrari wytoczyło proces przeciwko Stepneyowi, aż w końcu 3 lipca zwolnił go i ogłosił, że podjął działania przeciwko Mike'owi Coughlanowi. Coughlan został zawieszony przez McLarena. Szef stajni z Woking, Ron Dennis, powiedział, że ta sprawa dotyczy tylko i wyłącznie Mike'a Coughlana, a ich bolid o oznaczeniu MP422 nie ma nic wspólnego z Ferrari F2007. Zapewnił też, że zespół będzie współpracował z Ferrari i FIA po to, by sprawa się wyjaśniła. W tej sprawie dość nieoczekiwanie pojawił się fabryczny zespół Honda, gdyż Coughlan i Stepney chcieli tam przejść. Ten ślad został sprawdzony, ale dla śledztwa nie był to główny wątek.
10 lipca odbyło się przesłuchanie Coughlana. Wówczas okazało się, że o całej sprawie wiedział też dyrektor zarządzający McLarenem Jonathan Neal. Nie wiadomo jednak było, kiedy się o niej dowiedział. Jakiś czas przed przesłuchaniem dokonano przeszukania domu Coughlana, gdzie znaleziono dokument o danych technicznych Ferrari, który liczył 780 stron. Sprawa posypała się w dość głupi sposób, gdyż żona pana Coughlana została poproszona przez niego o skopiowanie dokumentów i udała się w tym celu do lokalnej kserokopiarni. Niestety, pracownik tejże kserokopiarni okazał się być fanem Ferrari i zorientował się, że dokumenty, które trafiły na jego ręce, są podejrzane. W tej sytuacji postanowił powiadomić fabrykę Ferrari o całym zajściu. 12 lipca FIA wezwała McLarena na przesłuchanie przed Światową Radę Sportów Motorowych, które zaplanowano na 26 lipca w Paryżu w celu wyjaśnienia zarzutów, jakie postawiono McLarenowi. W tym czasie walka między Alonso a Hamiltonem rozkręciła się na dobre. W Kanadzie Hiszpan miał kłopoty z hamulcami, a Anglik odniósł pierwsze zwycięstwo w karierze i został liderem klasyfikacji generalnej. Czarnoskóry kierowca wygrał również Grand Prix USA. Na Indianapolis, gdy Nando utknął za Lewisem i nie otrzymał, jak sądził, należytej pomocy ze strony zespołu, rozpoczął ostrą batalię. Podczas Grand Prix Europy na niemieckim Nürburgringu triumfował Fernando, a Lewis był dopiero dziewiąty. Anglikowi jednak pomagali wtedy sędziowie. Gdy w pierwszej fazie wyścigu zagrzebał się w żwirze, to zasygnalizował, że jego bolid nie zgasł. Dźwig wygrzebał auto Hamiltona, a ten pojechał dalej. W dzisiejszych czasach kierowca za takie coś zostałby zdyskwalifikowany. Podczas kwalifikacji do 11 rundy sezonu Grand Prix Węgier Lewis Hamilton został poproszony o to, żeby przepuścić Fernando Alonso, by ten jako pierwszy mógł zrobić kółko pomiarowe. Lewis tego nie zrobił, więc Alonso postanowił się zemścić, z tym, że zrobił to w najgorszy możliwy sposób. W Q3 zjechał na wymianę opon. Gdy jemu zmieniono, to zamiast pojechać, samowolnie przytrzymał Hamiltona, przez co Anglik nie zdążył poprawić okrążenia. Za ten incydent Alonso otrzymał karę cofnięcia o 5 miejsc do tyłu. Z kolei McLaren otrzymał informację, że punkty zdobyte przez nich na Węgrzech nie będą się liczyć do klasyfikacji konstruktorów. Fernando postanowił więc zdradzić FIA kulisy na temat danych, które McLaren wykradł Ferrari. 26 lipca w Paryżu odbyła się rozprawa, na której FIA stwierdziła, że McLaren był w posiadaniu poufnych danych Ferrari i naruszył kodeks sportowy, ale żadna kara nie została wymierzona, gdyż FIA uznała, że dowody są niewystarczające. 30 lipca FIA wznowiła śledztwo, a 6 września poinformowała, że ma nowe dowody w tej sprawie. Były to maile i SMS-y. W sprawę byli zamieszani Fernando Alonso oraz jego rodak, kierowca testowy Pedro de la Rosa. Ich opublikowana korespondencja nie pozostawia żadnych złudzeń.
Cześć Mike, wiesz, jaki jest rozkład mas w czerwonych bolidach? Musimy wiedzieć wcześniej, bo nie możemy wykorzystać tych danych w symulatorze. Z góry dziękuję. Pedro. Te dane są dla mnie dziwne. Nie wiem, czy są prawdziwe w 100%. Trzeba im się przyjrzeć. Są prawdziwe. To informacja od Nigela Stepneya, byłego głównego mechanika Ferrari. Nie wiem, co teraz robi. To ten sam człowiek, który powiedział nam, że Kimi Raikkonen w Australii stanie w boksach na 18 okrążeniu. On jest dobrym kolegą Coughlana. De La Rosa otrzymał także dane o balansie aerodynamicznym Ferrari, ciśnieniu opon, układzie hamulcowym i nowych skrzydłach. FIA sprawdziła też 288 SMS-ów i 35 rozmów telefonicznych między Coughlanem a Stepneyem. W czwartek podczas przygotowań do Grand Prix Belgii nałożono karę na McLarena. Była ona bardzo surowa. 100 milionów dolarów kary do zapłaty plus całkowita dyskwalifikacja z sezonu 2007. Wówczas stało się jasne, że mistrzem świata konstruktorów będzie Ferrari, a wicemistrzem BMW Sauber z Robertem Kubicą w składzie. Na zawodach w Spa zupełnie skupiony był tylko Fernando Alonso.
Most important thing today is the meeting in Paris.
Najważniejszym tematem teraz jest decyzja podjęta w Paryżu. Powiesz coś na ten temat?
Can you say something about this?
Nie.
Najważniejsze jest to, że będziemy się ścigać w ten weekend, do końca sezonu i każdego następnego sezonu. To oznacza, że nasi kierowcy mogą nadal walczyć o Mistrzostwo Świata. Poza tym, z tego co dziś usłyszałem podczas rozprawy, mogę powiedzieć, że nie zasłużyliśmy na to, aby niszczyć naszą reputację w ten sposób. Takie były pierwsze wypowiedzi Rona Dennisa po ogłoszeniu kary. Z całą pewnością stwierdzam, że ta sytuacja nie jest dobra dla Formuły 1, jednak mamy pewne zasady i powinniśmy się ich trzymać. Kto im się nie podporządkowywuje, powinien zostać ukarany. Tak na temat Spygate wypowiedział się były kierowca McLarena, Finn Kimi Raikkonen. Stosunki Alonso z Hamiltonem mocno się ochłodziły, co było widać gołym okiem. 15. rundę sezonu Grand Prix Japonii wygrał Brytyjczyk, jednak można było wtedy odnieść wrażenie, że jest on zbyt faworyzowany przez sędziów. Za taki incydent Robert Kubica dostał karę przejazdu przez boksy. Podczas przedostatniej rundy w Chinach Lewis popełnił najgłupszy błąd w całej swojej karierze. Zjeżdżając do boksu, utknął w żwirze, przez co odpadł z wyścigu. Wówczas jednak Ron Dennis przyznał, że debiutant walczył z Alonso. Tym samym dał Hiszpanowi do zrozumienia, że nie jest już częścią zespołu. Fernando był skazany na samotność. Ostatecznie największy konflikt zespołowy ostatnich lat zakończył się porażką. Kierowcy McLarena przegrali tytuł mistrzowski jednym punktem z kierowcą Ferrari, Kimim Raikkonenem. Co zaskakujące, gdyby McLaren nie został zdyskwalifikowany, to i tak nie wygrałby klasyfikacji konstruktorów, bowiem odebrano im 15 punktów za Grand Prix Węgier.
Gdy wydawało się, że największy skandal szpiegowski w F1 dobiegł końca, to pod koniec sezonu od nowa zaczął się rozkręcać. Renault i jego szef Flavio Briatore mieli swój cichy udział w dokładaniu dokumentów przeciwko McLarenowi. Briatore chciał z powrotem ściągnąć do siebie Fernando Alonso. Stajnia z Woking złożyła na Renault skargę. Oskarżyła ich o to, że skopiowali część systemów chłodzenia i elektryki. W centrum afery znalazł się były pracownik McLarena, Phil McCarret, który wyniósł dane na dyskietkach. 6 grudnia FIA uznała Renault winnym złamania kodeksu sportowego, ale nie wymierzyła żadnej kary, gdyż nie chciała ona kolejnej szpiegowskiej sagi. Po aferze szpiegowskiej pojawiły się różne komentarze. Jedni twierdzili, że ta afera nie wpłynie na popularność F1, a drudzy sądzili, że McLaren będzie odczuwał skutki afery w roku 2008. Nie mieli racji, gdyż Hamilton został mistrzem świata. McLaren co prawda przegrał z Ferrari, ale stało się tak przez słabą dyspozycję Heikkiego Kovalainena. McLaren ostatecznie zapłacił nie 100, a 32 milionów dolarów kary. W 2012 roku udało im się przekonać sąd do odliczenia tej kary od podatku i została ona uznana jako koszty działalności handlowej. Ówczesny prezydent FIA, Max Mosley, bardzo nie lubił się z Ronem Dennisem. Podobno na ostatniej rozprawie powiedział, że McLaren dostał karę 5 milionów za wykroczenie, a 95 milionów za to, że Ron Dennis zachowuje się jak... I tu pada wulgarne angielskie słowo, które rymuje się ze słowem sick. W historii Formuły 1 miało miejsce wiele skandali, jednak afery Spygate z 2007 roku nie przebije prawdopodobnie nic, zwłaszcza że żaden inny zespół nie został tak surowo ukarany jak McLaren. Zaledwie rok później w Formule 1 wybuchła inna afera, słynna Crashgate. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie o niej odcinek. Na dziś to wszystko. Jeżeli chcecie być z moimi materiałami na bieżąco, to subnijcie mój kanał i kliknijcie w dzwonek. Dzięki za uwagę i widzimy się wkrótce. Cześć!